Hej, hej, maluszki, dzisiaj przeczytam Wam bajeczkę o złotych gałązkach bukowych. Słuchajcie uważnie. Było raz czterech muzykantów, którzy w pewien ciepły jesienny wieczór przygrywali do tańca w wiosce. W drodze do domu przychodzili koło starego zamku. Księżyc w pełni oświetlał stare mury, a z okien zwisał bluszcz. Zamek wyglądał na opuszczony. Jaka szkoda, że w takim pięknym zamku nikt nie mieszka, powiedział muzykant z trąbką. Muzykant ze skrzypcami spytał: skąd wiesz, że tu nikt nie mieszka? Ciągle słyszy się tajemnicze historie o przyjaznych krasnalach, którzy w okolicach tego zamku się pokazują i pomagają ludziom. Co myślicie o tym, żeby tym krasnalom zagrać jakąś wesołą piosenkę? Spytał muzykant z fletem. Muzykant. Pozostali trzej muzykanci się zgodzili i wspólnie zagrali piękny, nastrojowy taniec. Kiedy skończyli i ostatni ton przebrzmiał nagle, przed nimi stanął mały krasnoludek z czerwoną czapeczką i długą, białą brodą. Muzykanci jeszcze nie skończyli się dziwić, skąd ten krasnal się wziął, a już każdy z nich dostał piękną bukową gałązkę ze złoto-czerwonymi listkami i brązowymi bukwiami. Krasnal dodał jeszcze: weźcie tą gałązkę do domu i podarujcie swoim dzieciom. I zniknął w zagłębieniu pomiędzy korzeniami starej sosny. Muzykant z trąbką, muzykant ze skrzypcami i trzeci z bębenkiem oglądali swoje prezenty i pośmiali się z tego dziwnego krasnalego podarunku. Co mamy z tym zrobić? Lepiej by było, jakby nam krasnal podarował chleb z cukrem dla naszych dzieci. I wyrzucili swoje gałązki. Tylko muzykant z fletem wziął swoją złoto-czerwoną gałązkę, włożył do plecaka i pomyślał: na pamiątkę naszego nocnego koncertu. Moje dzieci na pewno ucieszą się z takiego krasnalego prezentu. I tak rozeszli się i każdy poszedł w swoją stronę. Następnego poranka o świcie przybiegły dzieci muzykanta z fletem do swojego ojca i wołają: tato, tato, co ty nam za dziwne orzechy przyniosłeś? Są takie twarde, że nie możemy ich rozłupać. Kiedy ojciec dokładniej przyjrzał się gałązkom, okazało się, że liście i bukwie zmieniły się w czyste złoto. Ten krasnal zapłacił mi za nasz nocny koncert w nadmiarze. I pobiegł szybko do pozostałych swoich przyjaciół, muzyków, by opowiedzieć im o cudownym przemienieniu gałązek bukowych.
Muzykanci natychmiast pobiegli do lasu, w miejsce, gdzie wyrzucili swoje gałązki. Stukali i szukali pod każdym krzakiem i źdźbłem trawy, ale gałązek nie znaleźli. Może krasnal zabrał je z powrotem, by podarować je wkrótce innemu przyjacielowi krasnali. Kochani, a morał jest taki z tej bajeczki, że nie wyrzucaj nawet najdrobniejszego prezentu, dlatego że nie wiesz, ile ta osoba włożyła z serca w przygotowanie takiego podarunku dla ciebie. Szanujmy siebie nawzajem. A teraz mała niespodzianka dla Was. Mam dla Was zagadki. Odpalę sobie stronę z zagadkami i kochani, spróbujcie odgadnąć, co ja miałam na myśli, mówiąc o tej zagadce. Słuchajcie. Sosnowy, dębowy, stary lub młody, rosną w nim grzyby, rosną jagody. To była zagadka numer 1. Co to może być? Zagadka numer 2. Rośnie w lesie lub przy drodze. Ma koronę oraz pień. Mogą na nim mieszkać ptaki. Ludziom dają miły cień. Kolejna zagadka. Spadłem nagle z drzewa. Leżę na trawniku w brązowej koszulce, w zielonym płaszczyku. I ostatnia zagadka. Zielony dywan pokryty kwiatami. W lesie się ukrywa pomiędzy drzewami. Spróbujcie odgadnąć, a w komentarzach podam Wam odpowiedzi. Ale najpierw pomyślcie sami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!